Elo, elo, w dzisiejszym odcinku pokażę wam, że broń M K siedem jest zbyt O P. Dzięki.
Kebcio z przyszłości będzie wiedział, że jest, Kebcio z teraz jest debil.
Jeżeli chcecie wygrywać każdą grę w Fortnite, jest prosty przepis. Nie! Co jest kur... Lecą dwóch! <laughs> Let's go! <laughs> W dzisiejszym odcinku mieliśmy za zadanie grać tylko i wyłącznie bronią M K siedem. I powiem wam, że naprawdę w dzisiejszym odcinku takie lasery dawaliśmy, że to głowa mała. Jeżeli wam się spodobał taki odcinek, to pamiętajcie o polubieniu tego materiału, zostawieniu subskrypcji na tym kanale i o wsparciu w sklepie wpisując mój kod twórcy, czyli Kebcio Kod. A teraz przejdźmy do odcinka. Dobra, więc widzowie, lecimy na schronienie.
Oh no!
No nieźle. Dobra, widzowie, numer próba, yy, numer próba, no, bez sensu. Yy, próba numer dwa, lecimy na schronienie, teraz zabijamy tego Dwayna Rocka Johnsona normalnie, bezproblemowo. I pokażę wam, widzowie, że ta broń jest serio zbyt O P i że tylko i wyłącznie tą bronią można wygrać grę na arenie. Na arenie, na czempionie, a teraz, jak wiecie, był restart punktów, więc dobór tych graczy naprawdę jest porządny. O, i chyba mamy clear, więc kozak. Dobra, widzowie, ale go porobiłem. Jeszcze z tego M K siedem normalnie. Ale no widzowie, trzeba Rocka znaleźć, a Rock naprawdę nie wiem, gdzie on jest. Może go faktycznie na arenie nie ma czy coś. Nie no, nawet drop na miejscówkę mi leci, nie? A tego Johnsona nie ma. O! O! Jest, widzowie, mamy go! O ku... A z kamienia od razu? Ja pierdzielę. Człowieku, przestań mnie prześladować. Ja pierdzielę. Nie! Nie! Widzowie, próba numer trzy. Jak się widzowie teraz nie uda, to chyba wezmę pomocnika do pomocy, bo no to jest, widzowie, dramatyczne. Przecież tego gościa się nie da poskładać. Ja pierdzielę, on zawsze tą skałę, stary, od razu. I pół budynku detonuje. Nie, no błagam. Ja... Nie da się go zabić! Przecież to jest niemożliwe, widzowie. Idziemy na dół. Szymek, widzowie, wziąłem Szymka do pomocy, bo jak widzieliście, sam na Rocka nie dawałem rady, no gość waży ze sto pięćdziesiąt kilo, dwa razy większy ode mnie, no i sobie sam nie radzę, dlatego muszę wziąć Szymka.
<laughs>
Wiadomo, że trochę bez honoru, ale damy radę, lecimy Szymek na schronienie i tam go y, nokautujemy w lobby.
O kurwa! Przepraszam.
Co się stało?
Już zabiłem szmatę. Ło, kolegę ma! Nie, jestem dead.
Ja pierdzielę, jakieś chicagowskie movementy. O mój Boże. Ja pierdzielę! Aaaa! Gryzę go! Aaaa! Gdzie on jest? Gdzie on jest? Gdzie on jest? Chodź tu, chodź tu.
Co, co ja oglądam?
Ja, nie no, jak padnę, to jest dupa.
O, o.
Kurwa! No nie da się, no.
Ilu?
Leci! Przecież ja mu nic nie robię, ty.
No, ej, no proszę, Kebcio.
No kuźwa, nic mu nie robię! No pieprzone drzewo! Ło! Jest! Leży rok!
Five minutes later.
Patrzcie to! Dokładnie o tym mówiłem! Gość miał mm, sekundę, żeby zareagować, nie zareagował i się stało co... I z nim się stało to, co się z nim stało, nie? Minus sto dwadzieścia pięć, stary, dojeżdżam ich. Więc zero ma. Ja pi... O, a tu jest dwóch, ty! <laughs> Nie wiedziałem.
O!
Nie! Ryba, ryba, o kuźwa. <laughs> Ja pierdzielę.
Oni w dwójkę mnie zabili, no nie.
Dobra, dla przypomnienia, Szymek, możesz wszystkiego używać do momentu, aż nie zabijemy Roka.
Zrozumiano. No i ten drugi biało.
Le, nie, dwa H P ma! Ja pierdzielę, ugryzł mnie! dwa H P ma!
You need to just stop.
Okej.
Szybko, bo to inny team Roka biją, szybko podnoś od razu, nie, nie, nie reloaduj.
Okay. Znowu wywaliłeś się jak bol!
Stary, bo ty mówisz, że ma jedne H P, ja mu daję pompy za trzydzieści, bo ja nie mam z czego strzelać.
Kolejny. Nie. Proszę, proszę tutaj mont...
Ej, dobra, bo nam Roka zabiją, trzeba Roka zabić.
Tutaj montażystę proszę o przybliżenie sytuacji widzom.
Przecież to ja montuję.
A, no to proszę Kebcia o przybliżenie sytuacji, że jest debilem.
Nara, nara.
Kebcio z przyszłości będzie wiedział, że jest Kebcio z teraz jest debil.
Dzięki. <laughs> Nie, ty kuźwa, ty słyszałeś, co powiedziałeś?
Biegnę, biegnę, biegnę już.
No zabij mnie znowu, ma zero. Brawo. Ja pierdzielę, jakie to jest O P! dwa H P ma! Ja pierdzielę! Cholera, co ja mu dałem? Zabijam go.
A, nice. Nie, on ma tak mało! Let's go!
Dobra.
Możemy go zespre...
Ja pier... Nie, to jest idiota, nie?
Ej, chłopy, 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 chłopy! A.
Nie, widzowie. I Szymek zaczął z dupy strzelać do Roka, nie? I tak przegrywałem kolejną grę.
Nie, to nie byłem ja!
O kurwa, no patrzył na ciebie i we mnie, no debil. O kur...
Ahaha. Ten bot mnie zabija.
Widzę, patrz. <laughs> Ale przyjdziesz po nią, bo się zbagowałem, tak trochę.
No, co zrobiłeś?
Halo? Robisz?
Ej. O, Kebciu dead.
Psycha siada? Mi, mi psycha siada? Stary, ja mam tak mocną psychikę. Ty nie wiesz, jaką ja mam mocną psychikę. Facet.
Du, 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 du. Cześć, cześć.
Daj, daj, o, to jest nowy sposób, nowy sposób, Szymka, to mi się podoba. No i, no i dupa. Dobra, detonacja.
Ale debil.
Wow! Sekunda i by mnie zniszczył.
Ło! Chłopów mam!
Gdzie? Aha, widzę. Minus pięćdziesiąt.
Jestem najmądrzejszy na świecie.
Jeden z nich ma dwa H P i się leczy. O kuźwa.
Leci do ciebie, leci.
Mamy dead! Dead! Debil! Idiota! Idiota, co chciał mnie porobić! Zero ma, zero ma, zero ma, zero ma! Jest! No, full damage!
Go!
<laughs> Full damage! Ja pierdzielę, widzowie, ta broń jest taka O P, że ja niszczę każdego, obojętnie jak odległość, nie? Blisko czy daleko, a podniosę to czy nie? No i G G.
Nie możesz.
No i zajebiście, że gość tak strollował, no, no i fajno. Jeżeli chcecie wygrać każdą grę w Fortnite, jest prosty przepis. Musicie wziąć kogoś, kto umie zabić Roka, bierzecie tego M K M-a, może być też fioletowy, ale fioletowy zwyż, bo te zielone, niebieskie są takie, o takie, a ten zwyż naprawdę są O P, jak sami widzicie, nie? Ej, nigdy nie łowiłem lutu, ty, no nigdy nie łowiłem, nie?
Ty coś łowisz ten? Jaki ty masz big braina?
No jak? Tak. Ja myślałem, że wszystko szeryfta, nie? A widzę i biją się, daj, daj, o kuźwa, jaki Hollywood jest, no daj tam.
Fajkę ładnego boczka walnąłem.
Dead! No, dwa H P ma gość tu. Ja pierdzie, co ja im dałem? <laughs> Uciekamy stąd, dobra, walić to, uciekamy stąd, widzę, bo to są za duże dymy. On chyba ucieknie miał.
Ech.
Traka, dwa H P, dwa H P ma. Typ.
Lecimy, lecimy, lecimy. Wow, nie lecę, d, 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 będę.
Już się uleczę.
O kurde, nie ma maca, nie ma maca. O, co ja zrobiłem? O, nie dobija.
O, info.
Mamy pogodę zimową. Na pewno minusowa temperatura, bo jest śnieg.
<laughs> Leży! O kurde, co mu dałem! Ale to jest zajebiste! Co ja mu dałem, wow! Leży, leży! O, nie masz czego strzelać.
O, oj, oj, oj.
<laughs>
Twenty-four hours later.
Dobra, widzowie, dzisiaj jest dzień drugi, podejście numer dwa, bo wczoraj nam siadła psycha niestety. No i dzisiaj jest, widzowie, cały tryhard, ze Szymkiem się przygotowywaliśmy. Mamy rozpisane od A do Z, co i jak, żeby zabić tego gościa. dwa P ma minus sto pięćdziesiąt, tędy ci wierzę.
Let's go!
Co?
Kebcio, o kurde. O kurde, drugi raz?
Co?
Przesada. Ja przypominam, że ja sobie lepiej od ciebie radzę.
Ty no nie wierzę, bo fragi podkradasz, ty.
Ja przynajmniej się nie sprzedaję na komendzie.
Ja też, stary, ja na komendzie w życiu nie byłem, to są pomówienia, pomawiasz dobrych chłopaków, się uspokój, ty.
Przecież sami mówiłeś, jak smakuje makowiec u komendanta. Suchy prysznic.
<laughs> Co, tak istnieje coś takiego?
No.
Jak to się nazywa?
Suchy prysznic.
No ale <laughs> to jaka to ja mam wylew? Co to? <laughs>
<laughs> Po prostu.
No czekaj, dobra, jestem ciekaw, czy na launchpada może wejść. Patrz! <laughs> Czekaj! Nie odlatuj! No nie! <laughs> A tam, tam wylądował.
Ej!
Jezu, już myślałem, że będzie gdzieś leciał daleko, ty.
Five minutes later.
Ej, bo my lecimy!
<laughs> O.
Zmutowa- zmutowałeś mnie?
No.
No dobra.
<clears throat>
Irnik, P R, jesteś nubem.
Ej!
S.
No nie wiem, co jest z nim, nie? Co za flet.
Ej, no bez kitu, nie ma roka!
<laughs> No, a no faktycznie są. Dobra, podjeżdżam pod, na blisko.
Nie, pra biało!
Leży, leży! Nie!
Let's go!
Wypadł! Dobra, a gdzie jest rok, kuźwa?
Rok się bawi chyba w mojego tatę, niestety. Niby jest, ale się ukrywa. O, jest!
Tarcza jest.
Jest!
Aha, no byliśmy tu! Trzy, cztery. Ło, kuźwa, jaka detonacja.
O kurde!
Dobra, let's go, mamy to. Wyrzucaj bronie wszystkie, Szymek. Ty, to są typy. Chodźmy na blisko, chodźmy na blisko.
Nie, no! Przesada!
No nie mogę tu budować, łap broń, łap broń, łap broń, łap broń!
Nie, no, nie mogę budować.
Uciekaj stąd, uciekaj stąd. Wygraj to, wygraj to, Szymek.
Nie ma mamo!
Łap, <laughs> nie masz, no nie ma.
No nie wziąłeś Szymek. Szymek, Dobry, nie dawaj go.
Aaaa!
Let's go! <laughs> Let's go! Szymek to zajebiste. Leć, leć może na górę. Wyrzuć połowę ammo. Nie, dobra, ja wyląduję u ciebie. Typy lecą wodą, typy lecą wodą. dwa H P ma, oni mają dwa H P.
Mogę ich zabić?
Czarny ma dwa H P.
Ło! Muszę, muszę, przepraszam.
No nieźle, Szymek, że mi zabiera fraga. Jeszcze mówi, że musi. Zabijam go, dwa H P ma. Leż, let's go!
Let's go!
Ta broń jest taka O P, że zabijamy ludzi, którzy mają koronki. A przypominam, ja mam czempiona, widzowie, i gramy na ludzi, którzy mają czempiony. A ci ludzie są mega dobrzy, nie? Raczej.
Ej, rzut mamy.
Patrzcie to, widzieliście to? Jaka ta broń jest O P? W sekundę gościa praktycznie zdjąłem. Ja pierdzielę. czterdzieści white! No nie wierzę!
Kebcio, mamy top trzynaście. Nie, nie mam broni, nie? Jak coś.
Minus pięćdziesiąt. Głowa.
Kebcio, jesteś takim prosem. Żartowałem, jesteś takim noobem. Ty się lecz, bo ty się jak się wywalisz, to będzie przesada już. Jeszcze jeden.
Leży!
Lecz, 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 patrz tu, leci.
dwa P ma! No nie no, kuźwa, ja mam dwa H P zostałem tym typom.
W tym krzaku, w tym krzaku, w tym krzaku. To ja mam luncha. Lecimy?
No to dawaj, wrócimy to najwyżej. Zabuduj tego launchpada, żebym go nie robił.
Ja pierdzielę!
Nie, spoko, wszystko gra, wszystko w porządku.
<laughs> Jestem taki głupi. Oho.
Ja pierdzielę, trzy głowy mu dałem! W sensie dwie głowy i raz ciało.
Chodź na tego luncha i do strefy. Jeśli tego nie wygrasz teraz, jesteś najgorszy na świecie. Jesteś gorszy od Sudaka.
Dobra. Dobra, dobra.
Tak? Da, jeśli nie wygrasz, jesteś gorszy od Sudaka.
Dobra, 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 dobra. Dead! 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 Kuźwa, co jest? Proszę podejdźcie tu. Dead!
Pa, pa, pa!
Dead! Dead!
Co?
Co jest, kurwa? Co jest? Idziemy tam, idziemy tam, idziemy tam.
Jaki ty jesteś dobry!
Ja pierdzielę, co jest? Ja pier... To jest za... to jest zbyt O P! To jest zbyt O P, to jest pay to win broń! Trzech typa wieśnie w sekundę tą bronią.
No tak było. Nie zmyślam.
A jesteśmy jeden duo, jesteśmy jeden duo.
We, wejdź tu, wejdź tu, wejdź tu, wejdź tu, ja to muszę zniszczyć. Jestem H G.
Trzy, cztery.
No. Dead.
Zero ma. Kolapsuje to, stary.
Kill off! Dead! Zabi zabiłem go z kill.
Co ty gadasz, że go tak... Co ty gadasz? Nice!
Wow, na mnie, na mnie, na mnie, pa.
Dobra, zero ma, zero ma. Papę ma. Leży, let's go! Widzowie, ta broń jest taka O P. Chodź do rifta.
Gdzie?
Nie wiem właśnie, jak najdalej, jak najdalej chyba, co? I na łódkę.
Gdzie?
No to typo wylądowało to na łodzi, no.
Ej, czekaj, czekaj, uważaj na nami, buduj, buduj, buduj.
Ty, no jest Hollywood. Kład ma zero H P.
Obróciłem nam.
Jedź, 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 oni ma zero H P akurat, że my to przeżyliśmy.
Przeżyję.
Ja pierdzie, no proszę, jedź normalnie.
Jezus, no jedź! Ja pierdzielę, co za Hollywood. Wsiadaj, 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 wsiadaj. O, wzięli nas bandy, wiesz skąd.
Ej, a ja to nag... A ja to nagrywam.
No i git, no ja też to nagrywam, nie?
Ale nie, bo się zdziwiłem, że nie nagrywam. W sensie nagrywałem, a myślałem, że nie nagrywałem.
<laughs> A dobra.
Dobra, no.
O kurde, minus sto! Kuźwa, on robi triple edity, ty. Kuźwa, co on robi, ty? Jaki spocenie są.
I ty masz takim wygrać grę. Mhm, baby, nie widzę tego. To jest chłop.
Trzy, cztery.
Cztery!
O kurde, solo.
Ej!
Leży jeden.
sześćdziesiąt minus.
Leżą dwóch! <laughs> Leży, leży! Co ja mu dałem?
Idę po rzut.
Dobijam go. Dobijam go! <laughs> Kraka ma.
Ej, w krzaku chłop.
Leży! Leży! Co jest?
Tu?
dwadzieścia white ma! On znów rebootuje ziomka!
Odra... <laughs>
<laughs> Czekaj, zabijemy go. Nie, zostaw go, zostaw go.
H G mam. Patrz, tego ziomka, tego ziomka tu.
Dwa B ma, dwa B ma, dwa B. Leży!
Nice, nice, nice.
Drugi raz chyba go zabiłem, tego samego. Bardzo strefy, bardzo...
A, bo czekaj, bo ja nie do...
Amo, amo, nie, amo daj!
O, dobra, mam trochę.
O, no trochę, masz rację. Weź mu nie wlatuj do boksa, bo to jest duo.
On się w strefie gubi, on się w strefie gubi.
On się we dwóch gubią. Leży, leż!
Let's go!
Let's go!
Go!
Let's go! Ja pierdzielę!
Mamy to!
Widzę, mówię, że ta broń jest zbyt O P, arenę wygrywamy i taki popo walimy.
Jest!
Let's go! Siedem fragów, widzowie. I dobrze, widzę, wzięliśmy Szymka do pomocy, pokonaliśmy Roka, challenge się udał, wbijajcie do Szymka, dzięki za oglądanie. W Kebcio kod, trzymaj kod, elo, elo, trzymajcie się, subskrypcja, like, elo, elo!
Papa!